Dawaj.
40 osób w CTF-ie, zostaw.
Mhm.
Ma za zadanie zdobyć i zniszczyć bazę przeciwnika. Ma do użycia rakiety i wyrzutnie rozrzucone po całym terenie. Do dzieła.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tak? I tu jest sektor piąty i tu różna idzie. I gdzieś tutaj jest bazuka.
Bazuka po środku mniej więcej.
Tak.
No dobra, szukamy jej. Bo słuchaj, oni szli szeroko. Gdzieś dać wam
No, tak, Szachownica, ale na 9.
Kółko i krzyżyk. A.
Obserwuj ten front, a ja będę obserwował trochę tamtą stronę.
Aha.
Kacper poszedł tam, kurwa, ludzi znaleźć naszych.
Dobra, okej. Dobra. Dobra, okej.
I uważaj, bo jeden z naszych jest zdrajcą.
No wiem, słyszałem.
I jak strzelałem się tam, to jeden gościu był i w ogóle się nie angażował w walkę, a nas posiekali. Nie wiem, czy go nie wyznaczę, najwyżej stracę, wiesz, kolejkę i będę musiał na respa iść, jeśli się pomyliłem.
A, kapuję, dobra. Dobra.
Ale chyba go podpowiem, że jest zdrajcą.
Okej, dobra.
Czy gdzie jest ta flaga jeszcze raz?
I się ustawić tak. I to jest drugi sektor, czyli gdzieś tak w połowie, gdzieś tak ostatniego tego rzędu sektoru.
Dobra, dobra, spoko.
To jest tam jak no kawałek dalej.
Aha. A.
Możemy...
Możemy recon zrobić, tak?
Nie wiem, czy oni zdobędzie tą rakietę, bo kurwa nie mam prawie.
A, okej. To po ciemku idziemy. Ile jest respów w ogóle?
No tak, raz cię mogę wyleczyć. Każdy leczy.
Aha.
Jeden raz cię mogę wyleczyć, drugi raz już schodzisz na resp.
Kontakt, kontakt. Kontakt na 11. To nasz? Okej. Dobra, czyli nikogo tu nie ma, bo by widział. Raczej. Tam jest dwóch naszych w takim razie. Trzech. Paweł, kontakt na pierwszej. Kontakt na pierwszej. Arnie. Arnie jest z nami? Co? Aha. Widzisz, Paweł? Ilu ich jest? Dwóch? Dobra. Tak, nie nasi? A. Nie pamiętasz, z kim zaczynałeś? Nie pamiętasz, z kim zaczynałeś? A, okej. Aha.
Niekoniecznie. Nas wystawili przed chwilą. Idziemy naprzód? Dawaj, chodź. Wiem, no kurwa. Pierdoliłyśmy na minę. Dobra, wybaczam ci.
Z nami, po czarnowie, jak pani powiedziała, dowiemy się po rozgrywce.
No. Dobra, panowie, ustalmy zasady. Ja na 100% nie jestem Tajnos Agentos.
Ja miałem na karteczce no.
Ja też nope.
No ja też.
<clears throat>
Ktoś tam miał chyba jolo.
Bo lepiej wiedzieć, z kim się idzie, nie?
Pierdolone.
A nope to... Co?
Dostałem! Ja chyba nie!
Dostał kolega, dostał!
Ja dostałem?
Nie, kolega dostał. Dostał tutaj. Nie wiem, nie wiem.
O kurwa, zaraz mi serce.
Idą kolejny, tam są. Godzina 11. Kolega, dostałeś?
O.
Dobra, dostał. A tam kto jest? Ty nie dostałeś, wstawaj.
Wcześniej zacząłem.
Wstawaj, wstawaj.
Medyk!
Medyk!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Tam idą, dwóch tam idzie.
Dobra.
Kurwa, zawału.
<clears throat> Nie, to się wyjebało, ja się zorientowałem, ale to było zajebiste.
Bo ja nie wiedziałem, czy dostałem, bo od razu jak usłyszałem strzał, to się uwaliłem od razu, nie?
Nie, nie dostałeś. Aha.
Jak ja go mogłem nie zobaczyć?
Kurwa, ale tego, że się wyjebałeś, to się zorientowałem, wiesz?
Ja usłyszałem strzał, od razu padłem, nie?
Nie, nie, nie. O, masz kolej. To jesteś. Dostał? Dostali, dostali. A!
Możemy ich przeszukać.
Przeszukać ich możemy? Kurwa, ale akcja, nie? Chodźcie, przyjdzie ktoś do niego, po niego ktoś przyjdzie. Obstawiajmy go, ktoś do niego przyjdzie. Tam jest.
50 metrów po lewej.
Dobra. To dobijamy go.
Zabijamy?
Tak. Dobijamy go. Dobijam go. Dobra. Na resztę, słuchajcie.
Honorowy, tak odstrzelił.
Dobry. No, znaczy tak. Mamy 200 metrów do flagi. A widzicie flagę? Tylko że jak kurwa przejdziemy po tym polem, to będzie nas widać.
Nie przejdziemy polem, pójdziemy w tej stronie.
Dobra, okej. A gdzie jest reszta naszych?
Reszta naszych prawdopodobnie jest w lesie.
Aha.
Od nich widziałem, jak ktoś wychodzi w naszą stronę, ale tylko widziałem tylko dwóch.
Aha.
Sądzę, że się rozproszyli mocno.
No bo był jeszcze przecież Paweł. Gdzie Paweł jest? Paweł jeszcze był przecież. Gdzie oni poleźli? Musieli tam pójść.
No tak.
To idziemy?
No my i tak się kierujemy w stronę flagi, więc idziemy.
To prowadźcie, my pójdziemy za wami. Znacie teren?
Tak.
To dobra, to idziemy za wami. Gdzie jest flaga? Gdzie jest ich flaga? Chodźcie na flagę, pójdziemy. To dawaj, idziemy na flagę, chodźcie. Na ich flagę idziemy. To ich flaga jest tam. Ich, to dawajcie, idziemy na ich flagę. Chodźcie, Misiek, Paweł. Dokładnie, nie zrobimy zadania, chodźcie.
35 minut musimy przetrzymać, czyli takie 20 minut musimy z flagą.
Dokładnie, chodźcie.
No właśnie dlatego krzyczałem, nie trafiłeś. Idziemy chyba w pięcioro, tylko kurwa nie wiemy, gdzie ta flaga jebana jest. Dobra, jest ich już mało. Przydałaby im to pomoc.
Nasi dostali, są tam. Flaga jest tam. Tak, flaga jest tam, na prawo. Hej, hej! Tam jest flaga, tam flaga. Co? Co? Tak, gdzie? Aha.
A jest tutaj gościu, widzę. Tak. Leży, jest plecami. Napierdalać go czy nie? Nie nasz, nie nasz. Idzie w naszą stronę, idzie na lewo, na lewo idzie. Jest od nas nasz? A okej, no dobra, skoro wiesz, to wiesz. Ulecz go, ulecz go! Ulecz go! Gdzie jest flaga? Leży. To jest Kuba? Co siedzi? Tam, w trawie, na 12. Kuba! To jest Kuba. Gdzie masz? Gdzie jest flaga?
Jeden jest tam. Flaga jest jakieś 10 metrów przed nami.
Mhm.
Leży przy niej człowiek nasz. I nas szturmują. Zostało chyba 5 minut, musimy jeszcze być. Ale nas szturmują.
Trzymaj prawej strony.
Aha.
Co?
Nie wiem, myślałem, że mówisz.
Ilu nas tu zostało?
Tu jest dwóch trupów.
Trzeba go wyleczyć, poczekaj.
Jeden jest z przodu.
Dostałem! Dostałem. Kto mnie wyleczy? Chodź, Kuba!
Ja nie żyję.
Kuba, kto mnie wyleczy? Kuba, wylecz mnie, Kuba!
O!
Wylecz mnie.
Okej. Czacha jest.
Leż, leż, leż.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Co tam jest?
Siedzi nad... Znaczy dokładnie 12 godzina. Może większa nas zejść z prawej.
Dobra, trzymaj. Masz.
Ich jest już tutaj za górką, jak jest flaga, to zaraz za górką jest już czterech i paru jeszcze w oddali oddalonych, także są w chuj blisko.
Szturmujemy?
Co?
Szturmujemy?
Jak nasza jest górka z flagą i się wyłonimy, to oni mają trochę niżej swoją górkę i się za nią chowają, więc po chuju.
No. A.
I tam jest kolej ze snajperką jeszcze.
A, widzę. Aha.
Bo mnie kurwa w łeb przyjebał 10 metrów.
Aha. O, wracają, ale to nie nasi.
Trzech z tamtej mańki zdjąłem. Ale jakbym miał pomoc, to kurwa tam jeszcze jeden. Wiesz, tam na wprost nie.
Szukamy się?
Tam jest chuja, bo nie ma w ogóle pokrycia.
Nie wiem.
Ja tam już leżałem kurwa z ten 38 poli. Już kurwa zastanawiam się, że strzelam.
A gdzie ta flaga jest w sumie?
Znaczy tam na ziemi. Bo ja ją zdjąłem.
A, kapuję.
Ja z tamtej mańki trzech zdjąłem.
<clears throat> Może od prawej iść? Od prawej?
Można.
Niech ktoś pójdzie od prawej.
Bo ja z tamtej strony od prawej trzech załatwiłem. No sobie kurwa z tej strony. To na co będę? Ja się stamtąd wycofałem, bo nie mogłem trafić.
Dostałem? Przepraszam. O kurde. Sorka, stary.
Spoko, stary.
Wybacz.
Raz ja, raz ty, nie?
Dobra, okej. Ach. Co tyle czołgania.
Wiesz, po korpusie to się przełączy.
Słuchajcie, przecież teraz i tak nie ma żadnej bazy, teraz po prostu flaga na flagę.
Dobra, możemy sobie wyjawić, znamy się. Ja nie jestem tajnym agentem.
No i chuj.
A nie, no podobno mieli.
No dobra, no to już...
Ale może tylko tak mówię, bo jest.
Nie, ale w ogóle mi chciała, jak to się mówi, trzeba zawiązać układ, ale pewny.
No to co?
A, no w sumie tak.
No dokładnie.
Jeszcze będę się na ciebie oglądał, czy strzelasz.
No dokładnie. <clears throat> Ja nie jestem, na 100%.
Ja też nie.
Dobra, okej. No to już wszystko jasne.
Nawet jakbym był, to ciebie bym oszczędził.
O, kurwa, dzięki. <laughs> A co to ja byłem twoim współpracownikiem? <laughs> A co, nie mógłbym być, nie? Asystent, kurwa, nie?
Asystent producenta.
No dokładnie. <laughs> Skacz.
Najlepsza usługa.
To jeszcze potrzebujemy trzeciego.
Ja Michałowi
Ej, ty, z tą moją M-ką, chodź tu.
Ty chodź. Chodź, no chodź.
Dobra, bo tu ustawiamy ten. No. Jesteś tajną czy nie? Na 100% nie.
Nie, a przecież widziałeś kartę sam.
Dobra. A, no dobra, no to już jest nas trzech. Chuj.
Tak, przynajmniej wiem jakiego
Musimy wykluczyć, kurwa, to jest zasada prosta.
180.
Tak, bo on jest taki ten.
Misiek, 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 Misiek.
Dobra, to ja nie będę sam trzymał.
Ale ogólnie jest dobra.
Jesteś tajną agentem czy nie?
A chciałbyś tą...
No mówimy, ustalamy, kurwa, wiesz, musisz wiedzieć.
Nie jestem.
No 100% też nie jestem. Dobra, okej. To już też czterech.
A zresztą jakbym był, to myślisz, żebym ci powiedział.
No ale tu chcemy, ustawiamy układy robimy, czy wiadomo, trzeba wiedzieć, wiesz.
Nie, nie jestem.
No to dobra, 100%, no ja też nie. Dobra, okej. Musimy mieć pewnych ludzi, mamy czterech pewnych, nie? Że musisz wiedzieć, że za plecami nie masz, wiesz, przeciwnika, nie?
Nie, bo Marszu mi kiedyś kupił tą
Ja nie wiem, może ty jesteś dwulicowy.
Kurwa.
właśnie tą
To się wie.
Nie, wiesz co, bo poszedł ty, o co w tym chodzi?
bluzę.
<laughs>
<laughs>
Jest jeden tajny agent, został wykryty. Więc zaraz wylosujemy sobie drugiego.
W multicamie.
Pytanie, kto był drugim tajnym agentem?
Nie ma go!
Dobry agent się nie wyda.
Jest drugi tajny agent. Teraz pytanie, Michał, czy... Dajcie, bo chcę na to teraz, żeby się dalej grali. Pytanie, czy interesuje was dalej latanie, szukanie rakiet, czy chcecie się napierdalać flaga na flagę?
Napierdalać się chcemy!
Napierdalać bazuka na bazukę!
Napierdalać się! Szukamy rakiet! Napierdalać!
Może być bazuka i tak będzie napierdalanie o flagę, no.
Aż taki jedna może być?
Dostałeś taki ładny gwizdek.
O.
Kurwa, psy w tym momencie.
Dobra. Zrobimy z tymi rakietami drugą wersję, trzecia będzie kurwa napierdalana.
Dobra, okej.
Tak naprawdę rakiety są już porozrzucane.
Okej.
Bazuka też jest już na terenie gry. Więc tak naprawdę po gwizdku możecie rozpocząć poszukiwania. Wiecie teoretycznie, gdzie one są, bo RTO już dostał informację wcześniej.
Jestem nasz radiowy.
Gdzie jest nasza Marusia?
Rzucamy tajnego agenta z powrotem.
Spodnie mnie uratowały.
Nie zrobił.
No i buty.
Skąd jest? Dobra, puszczamy tajnego agenta i za 2 minuty startujemy.
Tajnos Agentos. Ty byłeś agentem? Wiedziałem, że byłeś agentem. Zawsze jesteś agentem.
Ale ja dostaję pierdolca już na początku rozgrywki, strzelam i tak wszystko.
To jest twoja ulubiona rola.
Nie, bo dzisiaj obiecałem, że nie będę mącicielem.